Cześć, z tej strony Anita, dawno mnie tutaj nie było. Pod ostatnim filmem poprosiłam Was o to, żebyście komentowały, żebyście dały znać, ile Was jest. No i przyznam szczerze, że bardzo byłam zadowolona, kiedy czytałam te komentarze, kiedy nawet widziałam te emotki, które wklejacie, ponieważ widzę, ile Was jest, widzę, dla ilu z Was ważne jest to, że nagrywam. Podejrzewam, że dalej jest kilka osób, które gdzieś tam się chowają, no ale mimo wszystko dają łapki w górę, co jest bardzo, bardzo miłe. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę wyświetleń, to był to troszeczkę taki eksperyment. Ja byłam ciekawa, czy jeżeli warunkiem pojawienia kolejnego filmu będzie liczba wyświetleń, czy ona będzie taka sama jak zazwyczaj, czy coś się zmieni. No i widzę tutaj, że tendencja pozostała bez zmian, ponieważ najwięcej wyświetleń pojawia się wtedy, kiedy właśnie w Nationalu, czyli po prostu w całej Polsce jest dany katalog, o którym ja mówię, nawijam. No jest to również dla mnie dość zrozumiałe, ponieważ jednak trendsetter, czyli ten okręg trendujący, z którego ja jestem, to jest jedynie wycinek, że tak powiem, wycinek Polski, kawałek. No i powiem Wam, że tutaj też chyba nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Co prawda był spory przestój na kanale, ale i u mnie dużo się działo. Powiem Wam, że miałam taką dość nieprzyjemną sytuację, jeżeli chodzi o tak naprawdę jazdę samochodem, ponieważ kiedy stałam sobie na czerwonym świetle, wjechała we mnie z impetem pewna pani. No oczywiście ja aż się przechyliłam tak na dobrą sprawę w przód i w tył i powiem Wam, że byłam w szoku. Wyszłam z auta, a pani mówi: przepraszam, właściwie to ja pomyliłam kolory. Zjedziemy na pobocze. Na pobocze właściwie pod galerię zjechałyśmy, spisałyśmy protokół. No ale powiem Wam, że tak, no wiadomo, gdzieś tam załatwiania sporo, ponieważ trzeba było się umówić z rzeczoznawcą. Ja oczywiście jestem, wiecie, takim trochę lekkoduchem, więc do lekarza nie chciałam pójść. No ale jednak się w końcu przemogłam, poszłam, że tak powiem, dalej jeszcze muszę mnóstwo rzeczy w związku z tym zrobić, ponieważ no kręgosłup po, można by się było wydawać, małej kolizji, ale jednak siła uderzenia była duża, cały czas mnie pobolewa, więc muszę się upewnić, że na pewno wszystko jest ok, muszę sprawdzić, czy nic mi nie dolega, no bo tak naprawdę wiecie, może być różnie. Zapewne wiele z Was miało dużo poważniejsze sytuacje niż ja, ma również dużo większe doświadczenie w tej kwestii. No ale, że tak powiem, wiecie, zawsze jest dla nas istotne to, co się dzieje obok. Teraz mam też dużo różnej lataniny po urzędach, ale o tym Wam Poopowiadam nieco więcej, jeżeli uda zrealizować mi się taki mój plan, mój pomysł. Póki co jest we mnie dużo takiej ekscytacji i radości, ale dużo też takiego, wiecie, chyba stresu i lęku, więc na razie nie chcę o tym mówić, ponieważ no nie wiem, czy uda mi się po prostu ten mój zamysł, mój pomysł zrealizować. No okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o taką prywatę. No a teraz mam dla Was open box z katalogu szóstego, tak? Z szóstego, ale się popisałam, nie? Ja robię Wam open box, nie jestem pewna z którego, ale słuchajcie, byłam twarda, byłam dzielna, ponieważ ja tutaj mam dla Was paczuchę do pokazania i ja cały czas trzymam te rzeczy w tym kartonie, żeby ich po prostu nie pomieszać z innymi. No i dodatkowo tak starałam się za dużo z tego kartonu nie ruszać. Jedyna rzecz, z którą się nie powstrzymałam, to jest torebka, ale myślę, że to nawet jeszcze lepiej, ponieważ będę mogła Wam nieco o niej opowiedzieć. A to jest właśnie ta, o której Wam opowiadałam w katalogu piątym, że się na nią czaję. To przechodzimy po kolei, co tutaj jest w moim zamówieniu. Oczywiście standardowo jest katalog, jest fokus numer 7. Na przegląd tego katalogu przyjdzie jeszcze czas. Tutaj mam również maseczki w płachcie tutaj z linii Eniu. I doczytałam ostatnio, że to są maseczki, które są dostosowane do każdego wieku. Któraś z Was mi pisała o tym, że one się całkiem fajnie sprawdzają, że są całkiem w porządku. No ja jestem tego bardzo ciekawa. Tutaj mamy takie 4 kroki do nałożenia tej maseczki. Zobaczcie, nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać w telefonie, ale ta płachta jest taka naprawdę olbrzymia i tutaj wynika, że jeszcze aż po szyję będziemy mogły się owinąć tą maseczką. Może jeżeli wrócę dzisiaj o rozsądnej godzinie do mieszkania, to po prostu sobie tą maseczkę nałożę i kto wie, być może będę mogła zdać Wam już pierwszą opinię, pierwszą recenzję. Kolejny tutaj produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest ich nawet kilka, to są maseczki oczyszczające do twarzy. I to jest maseczka, którą kupiłam sobie, ponieważ poleciła mi ją moja koleżanka z byłej pracy. Ona powiedziała, że jest to takie cudowne uczucie, kiedy, wiecie, zrywamy sobie tą maseczkę. I dodatkowo mówi, że ona ma wrażenie, że ona po tej maseczce ma bardzo dobrze oczyszczoną skórę. I powiem Wam, że ja również jedną z tych maseczek już sobie pozwoliłam użyć, ponieważ nie mogłam się powstrzymać. Właśnie to już, słuchajcie, po torebce druga rzecz, co do której się nie powstrzymałam. I faktycznie mam wrażenie, jakby ta skóra była taka, wiecie, bardziej napięta, bardziej oczyszczona po tej maseczce. Nie jest to taki efekt wow, ale jest to efekt zauważalny i jak za tą cenę naprawdę mnie satysfakcjonuje. Oczywiście później nakładałam dobry krem nawilżający po tej maseczce, także starałam się to po prostu robić kompleksowo.
Kolejne produkty, które są w moim zamówieniu, to są podkłady z linii Luxe. Zamówiłam je w katalogu szóstym, tak, jeden z nich upadł. <laughs> Zamówiłam je w katalogu szóstym, ponieważ były w bardzo dobrej cenie. Zamówiłam sobie takie odcienie, które możemy z sobą mieszać, czyli odcień najjaśniejszy, środkowy i najciemniejszy. Także uznałam, że to się będzie sprawdzać bardzo fajnie i tak naprawdę będzie można dostosować do każdego typu, każdego raczej odcienia skóry, tak? Bo jeżeli chodzi o Luxa, to mamy zarówno tą wersję rozświetlającą, jak i wersję standardową. Ja zamawiam z reguły tą standardową, ponieważ wtedy mogę jej używać również na sobie, chociaż jak wiecie, ja wolę ten podkład z bazą. Wiem, że nie wszystkim on pasuje, ale akurat jeżeli chodzi o mnie, on jest jak najbardziej w porządku. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest produkt emulsja oczyszczająca do mycia twarzy z białą herbatą. Jest to produkt, z którym ja się polubiłam, do którego wracam. Praktycznie jest to już jakieś tam moje kolejne opakowanie, pomiędzy oczywiście innymi produktami, które używałam. Już mam dla Was nagromadzoną taką olbrzymią torbę, jeżeli chodzi o projekt Denko, więc pewnie za jakiś czas również to się pojawi. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest tusz wydłużający. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o ten tusz, to tak, bardzo fajnie wydłuża, bardzo fajnie rozdziela rzęsy. Mówię, ponieważ zamówiłam sobie dwie sztuki, jedna już jest otwarta, tak, trzeci produkt. I powiem Wam, że efekt jest fajny, ale ten tusz, ja nie wiem, czy Wy też tak macie, słuchajcie, koniecznie mi napiszcie, bo jestem ultra, ultra ciekawa. On mnie tak drapie w powiekę, ja mam wrażenie, że ja mam taki, wiecie, masaż przy okazji malowania tych rzęs, ale nie wiem, czy ja je po prostu tak maluję, czy ten tusz tak ma. No koniecznie dajcie mi znać, co Wy myślicie, jak jest u Was. Tutaj mam również balsam. Z tego, co kojarzę, ten albo bardzo podobny był ostatnio też w moim zamówieniu. Ten balsam zamówiłam, ponieważ bardzo podoba się mojej koleżance i po prostu chcę jej go sprezentować, także myślę, że to będzie fajny pomysł na taki upominek, taka duża butla, naprawdę wydajna balsamu. Kolejny produkt to jest tusz z linii Mark i jest to tusz, z tego co mi się wydaje, taki, który już kiedyś w firmie Avon się pojawił. Chciałabym Wam w szczególności pokazać szczoteczkę tego tuszu. Zobaczcie, ona zwęża się, jeżeli chodzi o tutaj tą stronę, a tutaj jest bardziej szersza. Będzie to dość wygodne, ponieważ pozwoli nam precyzyjniej tutaj wymalować wewnętrzne rzęsy, ale jestem bardzo ciekawa, jak będzie z formułą tego tuszu, ponieważ ja pamiętam ten tusz jako, wiecie, pod innym szyldem i to był chyba jeden z tych tuszy, który mnie uczulał. Ja na pewno raz z ciekawości tym tuszem pomaluję rzęsy. Nie wiem, czy większą liczbę razy, ponieważ jeżeli się okaże, że zmienili formułę i mnie ten tusz już nie uczula, to ja go na pewno zużyję. Jeżeli się okaże, że no niestety formuła nie jest zmieniona, a zmieniła się tylko i wyłącznie szata graficzna, no to będę musiała ten produkt odstawić. Kolejny produkt, który jest w moim zamówieniu, to jest złuszczający skrab do stóp z miętą i aloesem. O, i tego jestem bardzo, bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o zapach. Powiem Wam, że jestem zaskoczona. To pachnie jak taki soczek aloesowy. I to ma znowu taki zapach, że bym miała ochotę to zjeść albo wypić. Pamiętam, jak kiedyś pod jednym filmem jedna z Was mi właśnie napisała, że tak wąchałam płyn do kąpieli, że miałam wrażenie, że zaraz się napiję i powiem Wam, że to naprawdę, gdyby nie fakt, że wiem, że jest to po prostu produkt do stóp, to chciałoby się to naprawdę zjeść albo wypić. Bardzo ładny zapach, bardzo mi się podoba. Zobaczę jeszcze, wiecie, jakie będą odczucia, kiedy będę używać tego faktycznie do stóp. Czy to dalej będzie miało tak cudowny zapach, czy być może wtedy już nie będę odczuwać tak tego zapachu. No zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. Mam tutaj również żel pod prysznic z linii Avon Home Exclusive i to z kolei był prezent w paczce dla konsultantek, także tutaj taki po prostu gadżet, promocja była podzielona na dwa etapy i tutaj właśnie pierwszy z nich. Mam również nową, starą wodę, tak, ponieważ jest to woda Eve Elegance, tak, mam nadzieję, że dobrze mówię. I to jest woda, która jest tak jakby tą samą wodą, którą była Avon Femme. Po prostu ona zmieniła butelkę. No ale ja tak przekornie, słuchajcie, specjalnie ten produkt zamówiłam, żeby sprawdzić, czy faktycznie nic się nie zmieniło. Miałam też taki plan, żeby porównać go z wodą Avon Femme, którą po prostu posiadam, ale przyznam Wam szczerze, że nie mogłam jej zlokalizować. Zaraz sprawdzimy, czy jest to ten sam zapach. Tak wygląda buteleczka. Możecie dać znać, czy bardziej Wam się podoba ta butelka, czy ta poprzednia, ponieważ moim zdaniem są plusy i minusy jednego i drugiego rozwiązania. O kurczę, ale popsikałam tego perfumu. <coughs> Tak, uważajcie z ilością.
I to mi się podoba pod tym kątem, że jeżeli są dziewczyny, które lubią mieć, wiecie, trzy wody z jednej serii, to tak ultra elegancko po prostu wygląda na półeczce, że wszystkie te opakowania mają taki jeden brand, jeden styl. Ale z drugiej strony dla osób, które miały tylko wodę Avon Femme, no nie wiem, czy uznają, że to jest fajna zmiana, czy nie. Tamta buteleczka przypominała mi taki troszkę diamencik. No ta również jest w dość podobnej formule. Nie jest brzydka ta butelka. Ja chyba się będę musiała do niej jeszcze troszeczkę przyzwyczaić. Ważne, że tutaj Avon uczciwie napisał, tak, że po prostu to jest ta sama woda co Avon Femme. Także myślę, że to też jest bardzo istotna informacja. Jeżeli chodzi o ten zapach, to powiem Wam, że on <laughs> tak samo jak zapach Avon Femme na początku nie pachnie do końca dobrze na mojej skórze. Dopiero później ma taki dość przyzwoity zapach, więc wydaje mi się, że chyba faktycznie tutaj w strukturze nic się nie zmieniło, tak jak firma pisze, ale jeżeli miałyście już ten zapach, miałyście ten, że tak powiem, flakonik, zamówiłyście sobie w nowym wydaniu, to też dajcie znać, czy waszym zdaniem nic się nie zmieniło poza flakonikiem. Myślę, że to bardzo istotna informacja. Uff, dobrnęłyśmy. W końcu będę mogła wyrzucić ten karton i sobie rozpakować wszystkie kosmetyki, no bo tak czekał do nagrania, czekał na Was. I mam tutaj oczywiście jeszcze torebkę. I to jest torebka z katalogu piątego, nad którą się zastanawiałam, wiecie, zamówić, nie zamówić, bo tych torebek jednak trochę mam. No ale w końcu ją zamówiłam i powiem Wam, że nie żałuję. Torebka wizualnie jest ok, ale że tak powiem, szału nie ma. No same zobaczcie, taki klasyk, taka czarna, powiedziałabym, troszeczkę ortalionowa. Ale z drugiej strony ta torebka nadrabia kilkoma cechami. Po pierwsze tym, że jest czarna, bo jak ja na przykład lubię chodzić w czerwonej kurtce, to kiedy mam czarną torebkę, to ona mi wygląda fakt, perfekto do tego. Tak samo jeżeli ubiorę się nawet w jakieś, wiecie, pstrokate ciuchy, pstrokate rzeczy, ona mi będzie do wszystkiego absolutnie pasować. Kolejnym plusem to są kieszonki. Zobaczcie, kieszonkę mam z jednej strony torebki i torebkę dajemy na drugą stronę i mam kolejną kieszonkę. Mam takie rączki, chociaż ja akurat tych rączek nie lubię, ja bym wolała, żeby był tylko ten pasek, wiecie, przez ramię. No chociaż nie powiem, czasami ich używam. Czasami faktycznie chwytam za te rączki, skoro one już są. Torebka jest ultra, ultra, ultra lekka, tak? Ona sama w sobie praktycznie nic nie waży, więc to jest dla mnie niesamowity plus, no chociażby ze względu na dbałość o swój kręgosłup, tak? Nie wiem, aktualnie w tym momencie nie wyobrażam sobie taszczyć takiej, wiecie, ultra ciężkiej torebki.
No niekoniecznie jeszcze ją wypchać wieloma rzeczami. Jakiś czas temu się zapytałam, czy jesteście ciekawe, co ja noszę w swojej torebce. <laughs> I spotkałam się z takim komentarzem, że jesteście. No i powiem Wam tak, że jeżeli chodzi o aktualnie zawartość mojej torebki, to mam tutaj teczkę, mnóstwo różnych papierków, dokumentów, rzeczy do załatwienia. Dodatkowo w mojej torebce znajduje się katalog i magazyn Focus. To jest raczej takie standardowe. Znajduje się również zeszyt, w którym są takie, wiecie, różne bieżące rzeczy. Znajduje się portfel. Akurat tutaj mam aktualnie taki totalnie olbrzymi, ale zdecydowałam się na niego ze względu na to, że ma całe mnóstwo przegródek i po prostu no jest mi wygodnie, jak mam większą torebkę, to ten olbrzymi portfel mi nie przeszkadza, chociaż przeskok jest duży, ponieważ poprzedni miałam gdzieś takiej wielkości, był to taki maluszek, ale musiałam tam wszystkie papierowe banknoty po prostu składać na pół, bo się inaczej nie mieściły. Mam tutaj również notes i on jest też na takie, wiecie, moje różne różniaste zapiski, jakieś tam zamówienia, pierdoły. Mam również wodę, mój ulubiony zapach Avon Attraction. Zobaczcie, od razu widać, że ja ten zapach po prostu uwielbiam, chociażby po ilości. I mam kolejny zapach, to jest ten nowy zapach Eve Confidence. Również ten zapach przypadł mi do gustu i wydaje mi się, że może się podobać wielu z Was, które lubią Attraction. No ale o tym również mi piszcie, bo wiecie, że tak powiem, nie wiem wszystkiego, mogę się mylić, któreś z Was może nie do końca przypadnie do gustu, bo mi on się podoba, ale Attraction dalej lubię bardziej. Kolejny produkt, który mam przy sobie, ale rzadko używam, mimo że powinnam często, <laughs> to są bibułki matujące. Kiedy już mam takie totalne ekstremum, jeżeli chodzi o świecenie, to po prostu delikatnie przykładam je do twarzy i one zbierają ten nadmiar sebum. W mojej torebce znajduje się również urządzenie do nagrywania. Ostatnio go nie używam już bardzo, bardzo, bardzo dawno, bo nie miałam takiej potrzeby. No ale jednak, nie wiem, mam jakiś taki sentyment i mam je przy sobie. No jeżeli chodzi o tą opcję z nagrywaniem, to też opowiem Wam nieco więcej w kolejnym filmie. Mam również słuchawki w takim etui, również nie są one zbyt często przeze mnie używane. No ale mam, ponieważ jeżeli chciałabym w miejscu publicznym posłuchać muzyki czy czegoś z dźwiękiem, to wtedy poprzez szacunek chociażby dla drugiej osoby myślę, że warto ubrać takie słuchawki. No i też, żeby ta osoba nie słyszała, co słuchamy, prawda? <laughs> I mam też długopis. Z jednej strony standardowy czarny długopis, z drugiej strony zakreślacz. Czasami noszę jeszcze, jak na przykład zdarzało mi się nosić ze sobą kalendarz, to wtedy nosiłam jeszcze kolorowe zakreślacze, ponieważ ja lubię, jak wiecie, w moim kalendarzu jest kolorowo. Ostatnio najczęściej korzystam z kalendarza elektronicznego, czyli wiecie, takiego w mojej komórce, więc to się też troszeczkę pozmieniało. Kurczę, ale dużo prywaty w tym filmie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Może ma być bardziej konkretnie. Piszcie, jeżeli obejrzałyście ten film do końca, to możecie mi napisać na przykład, jaki fajny film ostatnio oglądałyście albo jaką fajną książkę przeczytałyście. A następnie po takim ukośniku możecie oczywiście zostać tylko na tym, tak, jeżeli chcecie się tak ograniczyć, ale możecie również napisać, co Wy zamawiacie sobie w katalogu szóstym, co Wam wpadło, po prostu przypadło do gustu. Dodatkowo chciałabym Wam powiedzieć, że tak myślę na 2 miesiące wprowadzam eksperymentalnie taki zamysł, że filmiki pojawiać się będą co piątek. Także zawsze w piątek będzie filmik. Nie wiem, czy będzie to rano, czy będzie to po południu, po prostu będzie to piątek. No i od czasu do czasu również pojawiać się będą jakieś filmy dodatkowe. Na ten moment nie wiem, z jaką to będzie częstotliwością. Zobaczymy. Tymczasem chciałabym Wam życzyć miłego popołudnia, poranka albo wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie to nagranie. Trzymajcie się, jeżeli się podobało, zostawiajcie kciuki w górę, mnie to zawsze mega, mega motywuje. Zostawiajcie komentarze również, po prostu uwielbiam je czytać. No i trzymajcie się, pa pa!